Siemano widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie teraz sprawdzimy stan skrzyneczek, jak to wygląda, co tutaj się dzieje nam na markecie. Dodatkowo będzie liczba graczy w Counter-Strike'u, zobaczymy też, jak to wygląda aktualnie. I jeszcze jakby tego było mało, cache, kolejny drop tutaj zdjęć z mapy, więc tak naprawdę wygląda, jakby mapa była trochę kończona, no bo jednak już trochę tych miejsc mamy, więc ciekawe, ciekawe, ile jeszcze potrwa wprowadzenie nowego cache'a. Szybkim wstępem, wiadomo, SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów, więc widzu, jeżeli chcesz swoje skiny wymienić, to link do strony będzie w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Bardzo spoko opcja i dodatkowo strona nie wlicza cen naklejek, przez co wyjmiecie mnóstwo przepięknych craftów. Troszkę tutaj tego znajdziecie, serdecznie polecam sobie posnajpić coś fajnego lub potradować i wymienić jakieś naprawdę fajne kraczyki. Linkacz będzie w opisie. My możemy przechodzić, może zacznijmy od cache'a. Tu mamy pierwszy screen. Jak tutaj ta mapka będzie wyglądać, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie to się prezentuje póki co, jak to wygląda. I tutaj mamy drugi screenek tego wyglądu mapki. No naprawdę te dopracowanie, to jakiś szczegół, to jakiś ludzik. Naprawdę fajne, ciekawie będzie tak na tej mapie i ciekawe też, za co wejdzie cache, no bo na pewno jakaś mapa wyleci, więc też pewnie wlecą nowe te pojemniki ze skinami, więc no to będzie dosyć ciekawa zmiana. Dobra, dodatkowo sobie sprawdźmy, jak to wygląda z C S-em. Ja szczerze mówiąc nie sprawdzałem, ale że banany są dalej na drugim miejscu na Steam Chartsach, to jestem trochę w szoku, tak szczerze mówiąc. Ale dobra, ale dobra, coś tam jeszcze jest grane, widzę. Dobra, totalnie tymi bananami się ostatnio nie interesowałem, nie będąc szczery. A sprawdźmy z ostatniego miesiąca, jak to wygląda. Aktualnie mamy w piku... Nie no, powiem wam tak. Patrząc względem poprzednich miesięcy, i tak nie ma tragedii, patrząc, że naprawdę są wakacje, więc wiecie, ciąg dalszy wakacji, ktoś się rzadziej gra, wiadomo, kończą się już wakacje i można tak gadać, że powinny być już powroty, ale spokojnie, wydaje mi się, że jak połowa września będzie, będzie jeszcze wzrost graczy, ale to oczywiście mi się wydaje, tak to sobie powinno być, wiecie, ta monotonność, rutyna, szkoła, już widzicie, mamy, że procentowo mamy wzrost ostatnich trzydziestu dni o ponad dwa procent, więc tutaj już gracze rosną, ale wydaje mi się, że jeszcze urosną dużo bardziej, więc tutaj pozytywnie to wygląda, nie oszukujmy się, average tutaj dziewięćset tysięcy graczy, to, to jest naprawdę dobra liczba, jak na update i to, co się dzieje z tą grą, że tutaj nie ma, nie ma co tutaj wymagać. Widzę, że ta nowa gierka Wukong na czwartym miejscu też dosyć wysoko, dobrze, dobrze się trzyma. Chciałem tylko zerknąć na skrzyneczki, oj, tutaj wchodzę w jakiś kolesi, e, chciałem tylko zerknąć na skrzyneczki, jak to wygląda, e, ale no widzę, że tutaj dużo się akurat ostatnio nie dzieje i widzę, że market też słabo działa. O, klasycznie, klasycznie. Dreams and Nightmares totalnie sobie lata między cenami. Raz, raz wysoko, raz nisko. To ciężko w ogóle określić z ceną, no bo to jest raz tak, raz tak. Załamania, no znów złotóweczka, no tutaj to się tak też waha. Mam nadzieję, że to pojawią się jakieś wzrosty, że tutaj znów leci, bo zobaczcie, było to złoty dwanaście, spadło do dziewięćdziesięciu groszy, tak naprawdę dziewięćdziesięciu paru. No brakuje, brakuje więcej wzrostów, troszkę wystawionych ich mam.
Więc jak coś tam się kiedyś sprzeda, to jakiś zły strasznie nie będę. No a tak to widzimy, że dosyć nudy. Dzisiaj analizować też skrzynek nie będziemy. Tak chciałem tylko zerknąć. Pryzmat dwójka. Też ładna cena, trzy szesnaście. No zobaczcie, na wzrostach, na wzrostach tak naprawdę szczytuje teraz ta skrzynia. Po trzy trzydzieści parę możecie sprzedawać, więc jak tu inwestowaliście sobie z jakieś dwa trzy miesiące wcześniej, to zobaczcie, po dwa sześćdziesiąt można było kupić, więc tak naprawdę to spoko, już zysk nawet dwa miesiące dosyć szybko, no to z trzydzieści groszy ponad będzie, no z trzydzieści jakoś na skrzynce, zawsze to jakiś zwrot ponad dziesięć procent w sumie patrząc z ceny dwa sześćdziesiąt, więc tak naprawdę, e, naprawdę nie najgorzej, tak, jak na skrzynki. No i co, to było tyle w tym odcinku, zapraszam do subskrybowania po więcej kontentu z inwestycji, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.